Dobra, czekajcie. Jeden będzie tu. Gdzieś. Chuja. No mam to, dobra. W końcu. To jest w ogóle ten, który był najbliżej po wejściu stąd, nie? Dobra, mamy to. Można grać dalej. Uważaj, jak chodzisz, lamusie. Dobra, biorę to. Tylko po co mi taki obraz? Wczesny model towarzysza. Dawniej nie mieli osobowości i byli niewiele więcej niż sprzątaczami. Mm, mm. Dobre roboty. No dobre, no. Ej, no i co, i nie bierzesz tego? Chciałeś to tylko zobaczyć? I za to dałeś trzy energy drinki? No kurwa, no weź to. Ale scam. Ja nie mogę. Dobra, temu tu te piosenki miałem dać. Bo chyba ani jednej jeszcze nie dałem, nie? Tu safe otworzyłem. Dobra. Ile tych piosenek było? No mogę znaleźć więcej. Dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jedną mu chyba dałem, no ale nie wiem. Dobra. Graj. Dobra, pochillujemy sobie. On niech sobie gra. Jak to nie czas na chill? To jest idealny czas na chill. To czas na walkę o przetrwanie. Dobra, wstawaj, kotku. Czas na latarki.
<laughs> Ups. Dobra, ej, te, my ogólnie musimy poczekać, aż on wszystkie te piosenki teraz zagra, nie? Dobra, graj. O, zrobimy koć taniec. Ale kot driftuje, widzieliście to? Ej, no, dawaj drifta. No, a co to? Czyżby to papierowa torba? Au. No, pięknie, Natasza trafiła, nice. Dobra. Graj kolejną. Dobra, to jest taka na chillowanie. Na przykład. Na co?
Na bingo, czy co? Dla ciebie za free. Dobra, dalej. I kolejna piosenka. Jesteś w świetle reflektorów. A, to było krótkie, dobra. I ostatnia. No dawaj, graj to graj. Spierdalam stąd. Bo tam na mnie czekają już. O, to fajne. Dobra, byczku. To już wszystkie piosenki, czy nie? No nie, no więcej nie znajdę. Sorry, byczku, muszę spieprzać z tych slumsów. Dobra. Lecimy. Tak, zrobiłem. Wiem, wiem, że nie mogę już wrócić. Spadam stąd. Nie. Uuu. O, jest mój ziomo. Dobra, jedziemy. Pływajmy z tych slumsów.
No nie, ze slumsów do kanałów to jeszcze gorzej. Kitu. Nice. Twój dom będzie. Dobra, spoko. Byku, tu jest krata, nie przepłyniemy tędy. Nie widzę żadnego sposobu na otwarcie tej bramy. Możesz spojrzeć po drugiej stronie? Jasne. Kod do zadań specjalnych. Hmm. Dobra. Uhuhu, unlucky. Trzeba pospalać tych lamusów, żeby... Ej no, co jest z tym dronem? Halo. Dobra, jak tam dojść teraz? Hmm. Tam nie doskoczę. Ej, jak tam przejść? No morda tam. No. Hmm. Ej, serio, nie wiem jak tam przejść. A, tędy, dobra. No i łatwo.
Co ty tam gadasz? Nigdy nie byłem tak daleko od slumsów, a dzięki twojemu towarzystwu nawet się nie boję. No widzisz. Niezbyt przyjemna okolica. A nie wiem. Te chyba mają. No płyńże szybciej. No nie, kolejna brama. No nie, już myślałem, że na coś się przydasz w tej wyprawie. Znowu kot musi wszystko sam robić. Dobrze, że on chociaż wiosłuje. No, no i tak tam muszę przejść. A to ja go już tu zostawiam. Dobra, powiem. Dobra, nie. I zostałem sam w mrocznych, obślizgłych kanałach. No nieźle. O, tu jest ładnie. O nie, o nie, o nie. O nie. Dobra, speedrun. O. Nie wykluły się. O, tam ich jest dużo.
Zaraz mnie zaatakują na pewno. Albo i nie. Te zurki to jest... To było jakoś... Było wytłumaczone, że to jest y, jakaś bakteria, która została sztucznie wyhodowana przez człowieka do, ni- do niszczenia elektrozłomu. I one ogólnie wpierdalają roboty. No nie, no ale tędy nie przejdę. Będzie trzeba walczyć chyba. No. O nie, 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 o nie. Gdzie jest wyjście? Nie, zostawcie kota, skurwysyny. Dobra. O, kolejne. Dobra, pozabijamy je wszystkie. Dobra, dawajcie wszystkie lamusy. Ups. No i łatwo. A jeszcze tu są. No chodźcie, już was wszystkich pozabijam. I one się odradzają? Czy ich tu aż tyle było? Nie, no odradzają się chyba. Dobra, gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? Nie, ej. Pokój tam. Tam nie mogę wskoczyć. Hmm. Hmm. Też nie. Ej, serio nie wiem, gdzie mam iść. A tu jest dźwignia, dobra. Miałeś się o szóstej obudzić? No to już nie musisz się budzić. Ej, kurwa! Zostawcie mnie.
Udało się. Dobra, lecimy dalej. Kolejne nadchodzą. Łatwo z wami. O kurwa, co to jest w ogóle? Ej, zostawcie mnie! Dobra, tu może być ciężko. Lepiej stąd spierdalajmy. Łatwo. <laughs> Uuu, nice. Dobra, teraz pójdziemy po cichu. Wolę ich tu nie budzić. Ups. Tam nie doskoczę. Nie gapić się na mnie. Dobra. Jest przypał. Dobra, nie taki był plan. Haha, nie wejdziecie tu. Chyba. Ups. <laughs> Spoczko. Dobra, otwieraj to szybko. No i łatwo z wami. Ej, myślałem, że będzie ciężej. No i łatwo przyszło, łatwo poszło. Kurwa, co to jest? Przypał.
To nie jest Resident Evil. Byczku, nie, bo się przegrzejesz. Mm. No właśnie. O tym mówiłem. No i musimy spierdalać stąd. <clears throat> Bo nasz kolega dron nie przemyślał swojego zachowania. Dobra, slalomem, slalomem, slalomem. Nie dogonią kotka lamusy. Up, up. No nie, no zostawcie mnie już. No i łatwo. Chłe, chłe, chłe. Ej, no wstawaj, nie wydurniaj się, halo. O, żyję. Było ciemno, byłem sam, miałem wrażenie, że znów jestem w sieci. Ale ty mnie ocaliłeś. Dziękuję, przyjacielu. A proszę, przyjacielu. Mój rdzeń źle zniósł zaczerpnięcie tak wielkiej mocy. Defluxor został zniszczony. No nie, no, zniszczyłeś naszą jedyną broń. Niedobrze. Hmm, no zaraz zrobimy. Dobra, gdzie ja mam iść? Hmm. A, dobra. Hmm, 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 hmm. Tu nie, tu nie. Ej, gdzie mam iść? A, tędy, dobra. O. Siemano.
Tak, to ja się kontaktowałem z wami. Medytuję na szczycie wioski. O kurwica, wysoko. Mrowioska.